Cześć Wam wszystkim. Witajcie w moim nowym odcinku. Po ostatnim odcinku z ogromną porażką, gdzie nie mogłam wbić tych 7000. Przyznam szczerze, że postanowiłam, że wgram je sama. No i teraz jest kolejny odcinek 8000 przede mną. No i oczywiście odblokowanie dosyć sporo nagród. Mamy skrzynkę Megaboxa, mamy też pieniążki, PowerPointsy, dużą skrzynkę. No i oczywiście długo przeze mnie wyczekiwana Emza. Zobaczymy, co mam tutaj. Oferta jest na mega skrzynkę za 49 na Spike'a. Chciałabym go bardzo. Mam za darmo skrzyneczkę. Kogo my tu mamy? Nitę, Barleya i jeden. No ale poszaleli, jeden bilet. Uhuhu. Bardzo podoba mi się Karl Żabka. Super, jest mega słodki. Ten misiaczek też. Ale wydaje mi się, że nie pasuje on kompletnie do El Primo, gdzie taki mięśniak misiaczkiem. No ale okej, kto co lubi. Tutaj nie ma nic ciekawego. Co mamy za nowe wydarzenia? Tak, dzisiaj nic nie grałam. Wszystko jest na nowo. Dobra, teraz które starcie wybrać, żeby wbić ostatnie trzy? Może spróbujemy zadymę. Tak, próbujemy zadymę. Ostatnio bardzo dobrze mi się zadymę gra. Gdzie ona jest? O, tutaj jesteś Bibi. I lecimy. Zobaczymy, kogo mamy dzisiaj w drużynie. No, przyznam szczerze, skład bez szału. Konkurencja dosyć spora. No, wszyscy są, zobaczcie, wszyscy są na daleki strzał, a my jesteśmy na, no ja jestem zwłaszcza na bliski. Muszę go tu dorwać, machnąć go. No, gdzie tam ten mnie rozwalił? Ale możecie się skupić na, o, jest, dobra, i strzelaj, i strzelaj. Tak, idę teraz ja. Okej, gdzie one tutaj? Muszę go tutaj trochę rozwalić. O, i mając tak mało życia, on rozwalił mnie. Nie fajnie. A, tu się w ogóle akcja, widzę, grubo dzieje. Ja mam jeszcze ochronę, więc mogłam to wykorzystać. To chodź tu. Jest rozwalony. O, z tej strony i z tej strony mnie zaszli. No, mam nadzieję, że dzisiaj to wbiję na odcinku. Długo czekałam, żeby nagrać ten odcinek.
Tak jest. Tam się rozłoży. Jest. Jest. Teraz jest nasza szansa. A, nie zdążył? Zdążył. A, gdzie oni są? No szkoda, że nie zdążyli. To była dobra okazja, żeby wbić. Emz idzie tutaj ze sprayem swoim, ze spraykiem. O nie! Jest gol. Buu. No, przyznam szczerze, ten skład mój kontra Emza i wszyscy. Ła, leci, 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 leci. Jest! Jest! Udało się. Wbite jest, wbite, wbite, wbite. Hopa. Strzelaj, strzelaj, teraz strzelaj piłką. Jest, będzie gol, gol. No strzelaj, Boże drogi, strzelaj. Nie, no nie, to jest jakiś żart. Był po prostu na strzała. <laughs> No to już teraz jest po nas. Przegrana. Przegrana na całego. Tak, właśnie tak, właśnie tak. Jest, chyba dam radę. O nie, to porażka. Tak, to była przegrana przez tą jedną akcję. 5 straconych, miło. No gramy jeszcze raz. Coś czuję, że ten odcinek zapowiada się podobnie jak poprzedni. Nie wiem. Mam nadzieję, że nie. No. Szukamy nowych graczy, nowy zespół. No, o, Spike jest. To jest fajnie jak Spike. Tu idzie ten, wiedziałam, że on pójdzie tędy. Jest. O, i po mnie. Czarodziej mnie rozwalił, Djinn. Okej, czekamy, aż się pojawią. Kto tu idzie do nas? O, ten tutaj nas próbuje rozwalić. Jest. Po Djinie. I leć, leć, leć z tą piłką. No, ktoś musi iść z tą piłką, jak jest, nie ma nikogo na bramce.
I love you, Mr.
A nie zostawiać tą piłkę po naszej stronie. No chodź, chodź tutaj, chodź.
No sama tutaj nie dam rady nic zwojować. A teraz tutaj ci idą ekipą w trójkę.
Somebody order a knuckle sandwich?
Tak, tak. No, z pojedynka oni w trójkę to na pewno będzie gol. I gol. O, jednak nie. Jednak nie gol. Chcę go tu dorwać. Ciach, mam cię, mam cię. No. A moja... No, to teraz się nie udało. Okej, lecimy z powrotem. Teraz odwet. No, i gol dla nich. Bu. Jest. 1-1.
Somebody order a knuckle sandwich?
O, odwet idzie, odwet. Mamy mało życia. No, w złym miejscu jesteśmy. Okej. Czekam na moją drużynę.
Mr. Bat says hi.
O kurczę, o kurczę. Będzie chyba przegrana. No nie, trochę. No. No, teraz nie mam się nawet gdzie schować, żeby strzelić coś tam fajnie. No. Ach! Teraz ich odwet idzie. Piła podana. Lecimy, lecimy, lecimy. 15 sekund. Nie, nie, nie. Jest, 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 jest. Udało się. W dogrywce w ostatnich sekundach jest gwiazda gry. Proszę bardzo. I czy mi się udało wbić? No, chwila prawdy. Uwaga, patrzymy. Jest! No dobra, to co? Odbieramy nagrody, patrzymy po kolei. Mega skrzynka. Co jest w megaboksie? Pieniądze, punkty dla Shelly, dla Tary, Karla, Tika, Rico, bilety. Nieźle, nieźle.
Pieniądze. Punkty mocy dla... Kogo ja mam na ósmą? Ósma, ósma, ósma. Shelly też mam na ósmą, ale dosyć daleko. Bula mam też na ósmej. Chyba wybiorę sobie... To jest 25 punktów. Dam dla Szelki. No, wiem, że to nie jest zbyt blisko, żeby mieć dziewiąty poziom mocy. No, ale może jeszcze coś tam się nam coś mi się trafi. Ok. I uwaga, Emz jest Emz, nowa postać. Hurra! Brawo, super, jest nowy zadymiarz. Kolejne to już są megaboxy, cały czas się pojawiają, więc już tutaj bez szału. Sprawdzamy tutaj. Gdzie ona jest? Tu jest nowość.
Hashtag no filter. Is someone here on Follow Me?
No to co, to próbujemy. Jeszcze zobaczymy sobie, co tutaj jest w skrzyneczkach. Otworzymy skrzyneczki. Lecimy dalej. Może coś wypadnie. O, nie, tu nic. Na bilety mam dosyć sporo. Mam nadzieję, że będzie jakieś fajne wydarzenie biletowane, na które będę mogła te bilety przeznaczyć. Za dużo punkty mocy, gemsy, za tokeny. Ciach. Jeszcze dwie. Tu dalej biletów dosyć sporo dostałam, ale żadna nowa postać. Kogo możemy tu sobie ulepszyć? Rico na a Karla sobie ulepszę. Przyznam, ostatnio z Karlem się polubiliśmy. Tara. Czy chcę Tarę ulepszyć? Może na razie nie. Rico na razie też nie. Tak, bardzo się ostatnio polubiłam z Karlem. Jak był to moja najmniej ulubiona postać, to teraz trochę się to zmieniło i bardzo go lubię w Samotnej Gwieździe. No dobra, bierzemy Emz i lecimy.
I'm only here for the trophies.
Bierzemy to, bo nie mam jeszcze nic tutaj zdobytego. Właściwie to przelecimy przez wszystkie plansze i na tym dzisiaj zakończymy odcinek. Bardzo się cieszę, że udało mi się to wygrać.
Oh, did someone here unfollow me?
Ok. Jak to działa? Dobra, to sobie strzela. No nie zadaje wcale jakoś tak dużo, 500, tylko może to, że to jest takie obszerne. No bo żeby tą skrzynkę teraz rozwalić, to przyznam, że zajmuje mi to sporo czasu. O,
I'm like feeling so attacked right now.
jest. O, mogę się tak chować, dobra. Czyli nią się tak muszę trochę maskować.
Detox.
O, to super, tak.
Tutaj jest, widzę, ta się tutaj kampi. Dorwiemy ich tutaj, czy nie? To jest super, to jest po prostu super, ekstra.
By me.
Dobra. Czekam na mojego współtowarzysza. No, pierwsza gra Emzą i powiem szczerze, że już ją lubię. Jest. Złapany.
Try some zombie by me. Look at me.
O, to jest dobre. Je, wygrana! Hurra! Czyli na ten tryb w duo jest super. Okej, cyknęła sobie fotkę na Insta. Zapraszam Was też do śledzenia mojego konta na Instagramie od nauczyciela do programera.
I'm only here for the trophies.
Okej, zbiorek teraz, zbiorek klejnotów. Piszcie w komentarzach, czy macie już tą postać odblokowaną, czy nie. Która jest Wasza ulubiona, na jaką planszę.
I'm only here for the trophies.
No moja chyba zostanie ulubiona emz. Bardzo mi się podoba. Zaraz zobaczymy tu, jak wygląda tu. O nie, źle już widzę tą moc, po prostu mam tę moc. O, jeszcze proszę w parze być z... O, ten mnie tu próbuje. Widzę, tu zniknęli.
I'm only here for the trophies.
Spoko, ja też mam, tu też mam tę moc. Proszę.
Try some zombie by me.
Aaaa, mnie rozwalili. Właściwie wszystkich nas i brakuje tylko jednego.
So overpowered about this.
Okej. No to co?
Try some zombie by me.
Pryskamy ich, pryskamy ich sprayem, sprayem, sprayem. Dobra, no i co? Zmywamy się, skoro mamy wszystko, co powinniśmy mieć.
Mamy wszystko, co powinniśmy mieć. No to czyli tutaj też poszło całkiem dobrze. Nie no, naprawdę powiem, że fajnie się nią gra. Jest taka... No nie jest to łatwa postać do pokonania. Wiele razy jak gram w różne starcia, to niestety przegrywam. Właśnie przez to, że emz mnie rozwala.
I'm only here for the trophies.
Ponieważ strzela z daleka, ma ten zasięg dosyć duży. No i ma jeszcze to spowolnienie, tak? To jej super moc na napad. No wydaje mi się, że napad chyba jednak nie. Chyba na napad jednak nie. No ale zobaczymy. Jeszcze chyba nie widziałam, a żeby ktoś nią grał w napadzie.
Ugh, did someone here unfollow me?
Dobra. Okej. Ona się pewnie tutaj też gdzieś zaraz pojawi.
Oh, I can finally breathe again.
O, super. Bardzo fajnie weszłam tu. Dobra. To taki trochę dziwny skład jest, widzę. Dziwnie to <laughs> trochę jest, jeżeli chodzi o napad.
Did someone here unfollow me?
O, ten tu idzie, to muszę go też tutaj...
Oh, I can finally breathe again.
O, rozwaliła mnie. No ale w porównaniu do tego, co my im zabraliśmy, to jednak troszeczkę wypada.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
A hasztagi, robi tak, hashtag. No, trochę nam się w głowie zawróciło od tego jej strzelania.
Buy some zombie by me.
O, rozwalili nas. Ale mamy 53, no to chyba czuję, że coś też, że tak wydaje mi się, że to mamy szansę wygrać.
I'm only here for the trophies.
Gdzie ta się tutaj skrywa? Tu idziesz mi tu. Nie ma tutaj tak dobrze. Nie ma tak dobrze. No. Nie będzie to na pewno zwycięstwo powalające. Natomiast tak, wydaje mi się, że mamy duże szanse na to, żeby wygrać. O.
I'm so overpowered about this. And I gotta get rid of that smell.
Ach, nie dałam rady. Pokonała mnie. Dobra, chodź tutaj.
I'm so gonna win everything.
Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Po tobie.
Okej, szybko muszę jeszcze tam iść, ich rozwalić troszeczkę.
Totally not getting a friendship bracelet.
No, nie, no wydaje mi się, że i tak wygraliśmy to na procenty.
I'm only here for the trophies.
No proszę, czyli, a jednak można nią też wygrać i napad, <laughs> chociaż ten napad Emzą jest dziwny, naprawdę. No ale miło się nią wygrywa.
Oh, did someone here unfollow me?
Okej. I została samotna gwiazda. Sprawdzamy na ją na samotnej gwiaździe. Aha, jeszcze zadyma, jeszcze zadyma. No, dawaj, dawaj. Następny odcinek, który zamierzam nagrać, no co jest? To jest odcinek z odpakowywania nowych Brawl Starsów, nowych figurek. Jest seria, wyszła seria numer 3. Nie wiem, czy ją widzieliście już, czy nie.
They say she's too wrapped up in herself.
Ale tak zamierzam właśnie ją na serię numer 3 wygrać.
Time for a detox.
O, ty. A to ja ją pokonałam? Tak, ja ją pokonałam. Jest zaliczone dla mnie. A, mogłam iść tutaj, mogłam iść, mogłam iść, mogłam iść, mogłam iść, mogłam. Wszyscy na mnie. No, tej się teraz tutaj fartnęło i zdobyła sporo, sporo gwiazdek.
They say she's too wrapped up in herself.
No, ładnie mnie detronizują.
Hashtag haters. Try some zombie by me.
Chodź tu, chodź moja, jesteś jak mucha, jak moja ofiara. Jak mucha przylepiona do pajęczyn i zbliża się do ciebie pająk powolnym krokiem. No, idzie ta na mnie, dobra. No, myślałem, że to ci się powiedzie. Nie. Wszyscy na mnie! No, poważni jesteście, poważni.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Tam się ktoś, widzę, leczy.
Gotta get rid of that smell.
Ło, to mnie dopadł. Czwarta pozycja.
I'm so overpowered.
Okej, kogo by tutaj dopaść? Tu może to. O, udało się, dobra. Ach, te. Mimo, zobaczcie, superpowera, mimo strzelania do niego, to jednak mnie rozwalił.
Did someone here unfollow me?
<laughs> To było przykre. No chodź, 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 chodź. Chodź tutaj, chodź, chodź.
Oh, I can finally breathe again.
Ten mnie zaraz znowu rozwali. Znowu mnie rozwali. No chociaż tą czwartą, chociaż no. W ostatnich sekundach nas zdetronizowana na piątą pozycję, proszę. O.
No tu nie poszło mi najlepiej, natomiast myślę, że to kwestia tutaj już wprawy, a nie samej emz.
I'm only here for the trophies.
No dobra, no to co, to jeszcze zadyma? No to też wydaje mi się dziwne, no ale okej, próbuję. Ostatnie starcie. No, wgrywamy się, wgrywamy. I lecimy. Kogo mamy do pokonania?
They say she's too wrapped up in herself.
Franka, Gina.
Time for a detox.
Tak. Jest. Nie takie miało być podanie.
I can finally breathe again.
No.
Hashtag stop the hate.
Yeah, gol.
Are you serious? I'm only here for the trophies. No, I'm totally not getting a friendship bracelet.
O, rozwalił mnie. No dawaj, dawaj, rozwalajcie go, rozwalajcie.
I'm so overpowered about this.
Gdzie piłeczka?
Try my new perfume. Oh, I won't like your next post.
A, niepotrzebnie wykorzystałam. Dobra, lecimy dalej.
I'm so overpowered about this.
Gdzie jest piłeczka? On jest tu. Jest. No to było dosyć bezmyślne. No, rozwalił nas po prostu jak kaczuszka.
Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag stop the hate.
Dobra. Gol. Pusta brama, gol.
Serious? Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag stop the hate. You are so bad. Oh my god.
Jest, strzelaj, strzelaj, jest gol. No i to też jest wygrana. Powiem, że też fajnie się nią gra w zadymę. Jest łatwiej się przedostać, jak się tam można w nich postrzelać trochę tym trującym dymem. I tak po tych kilku grach mam emz z czwartą rangą.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Jeszcze może tak o rangach trochę powiem, co tam się u nas, co się pozmieniało przez ten czas, co nie nagrywałam.
Poziom mocy według rzadkości nie, najwięcej pucharków oczywiście ma El Primo. Poco jest też na 20, czyli mam 5 na 20, potem jest Colt, Rosa jest na 17. Dalej mam też tutaj już kilka postaci też na 15, Pam, blisko jest Barley, Carl wysoko skoczył na 13, czyli oprócz Emz, którą dzisiaj dostałam, nie mam żadnej postaci poniżej 10 ranki. No i to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby polubić filmik, będzie mi bardzo miło. Piszcie komentarze i do zobaczenia następnym razem. Pa!